Dzień dobry, moje drogie ryby, witam Was serdecznie na moim kanale i słuchajcie, zapraszam do wysłuchania. <laughs> Słuchajcie, zapraszam do wysłuchania. No zapraszam Was do wysłuchania filmu na luty. Osoby zainteresowane Vimeo, gdzie będziemy sprawdzać tylko i wyłącznie sprawy miłosne, link w opisie, kochani. Także w opisie filmu znajdziecie link do Vimeo. A teraz już zaczynamy. Temat przewodni miesiąca, moje drogie ryby. Temat przewodni lutego. Zresztą w lutym wchodzimy w Wasz czas, więc też jakby osoby, które będą miały z końcem lutego urodziny, wszystkiego dobrego, moi mili, spełnienia marzeń. A teraz już dobra, naprawdę zaczynam. Temat przewodni miesiąca, na co warto jest skupić uwagę. Zobaczcie, as buław, Wasz czas, tak? Czas skupić uwagę na tym, co spowoduje, że tutaj zrzucimy z siebie jakieś ciężary przeszłości, wszystko to, co było nieprzyjemne, co nam ciążyło i wracamy do życia. As buław, dokładnie. As buław to jest w ogóle taka energia, w której możecie poczuć, że otoczenie Wam sprzyja, tak? Że coś podsyca Wasze działania, że macie więcej siły, więcej siły twórczej, zdolności twórczych i to trzeba wykorzystywać. Szansa na różnego rodzaju sytuacje, takie ekscytujące też, może też romansowe, tak? Ale generalnie rzecz biorąc, część z Was otrzymuje szansę na zainicjowanie nowego, bardzo ekscytującego początku, który warty jest rozważenia, który daje Ci jakąś lekkość, daje Ci jakąś możliwość rozprawienia się z tym, z czymś, co ciężarem dla Ciebie było. Część z Was daje sobie szansę na coś, część z Was wraca do romansu, część z Was daje sobie szansę na coś, co jest dla Ciebie, droga rybo, mega ekscytujące. Bardzo spontaniczna energia, wiele kreatywności, to jest czas inicjacji, kochani, i w ogóle nowych początków. I to cudowne, że te karty się pokazują w momencie, kiedy wchodzimy w Wasz sezon. Więc myślę, że będzie tylko lepiej z tygodnia na tydzień. No dobra, idziemy dalej, słuchajcie. Co zostawiacie za sobą, co Was opuszcza? Trzy buławy. Okej, no jakaś nowa droga. Tutaj było działanie, albo no mam nadzieję, że podjęte. Podjęliście jakieś działanie, tutaj był lider, który, przepraszam, zapowietrzam się, jak za dużo mówię, który skupił się na celu i z odwagą sięgał po marzenia i nie chciał marnować energii i to jest związane z jakąś nową możliwością. Dla części z Was nowa osoba, moje drogie ryby, baran, lew, strzelec, Dlaczego nowa? No tak mi się wydaje, że jednak jest to w miarę nowe, początek jakiś, albo przynajmniej od niedawna gdzieś tam jest jakiś nowy etap, nowa faza relacji. Dużo buławowej energii, słuchajcie, tu jest dużo ognia, dużo pasji, dużo mogło być intymnych chwil różnego rodzaju. Dla części z Was romans z kimś oddalonym jest w przeszłości, ale jest tutaj też szansa na to, żeby ten romans się odrodził, to też Wam powiem od razu. On się tu kręci cały czas, tak? No więc tak, jeśli to Wy, to mieliście wizję, jak pozamieniać jakieś sprawy, kontrolować się jakby w jakichś konkretnych sytuacjach, a jak zmienić, no wizjoner generalnie, wizjoner, nowe możliwości, nowe pomysły, to już jakby za Wami. Co jest teraz? No trzeba to wdrażać w życie. Tu jest aktywne działanie, żeby to ruszyć. 10 buław, dużo pracy. O Jezu, ile buławowej energii Wy macie. Uważajcie proszę na jedno. Bo tu jest wzrost energii, czujemy się coraz lepiej, że tak powiem. Nie twierdzę, że czuliście się źle, ale po prostu tacy, wiecie, wstajemy rano i mamy ochotę być wszędzie, we wszystkich miejscach, wszystko zrobić. 10 buław, za dużo, <laughs> tak? Za dużo. No więc jakby też tak tą energię trochę powiedziałabym, uważajcie na tą impulsywność, na tą żywiołowość, bo ta chęć rozwoju tych możliwości, bowiem dalej procedowania tych możliwości może być dla Was nazbyt obciążająca, fizycznie wręcz, fizycznie. No dobra, muszę to powiedzieć. Ten romansowa historia, która tu wraca do Was, moje ryby, ona będzie nadal dla Was ciężarem, więc i to jest romansowa historia, to nie jest kategoria romans i fajne pożycie w związku partnerskim, tylko ewidentnie romansowa historia, która ma szansę się odrodzić. Bardzo, bardzo prawdopodobnie, że z kimś z trygonu ognia, baran, lew, strzelec. Jak dla mnie będzie dla Was mega obciążeniem, po prostu będzie dla Was trudnością, będzie dla Was czymś, z czym będzie Wam się ciężko oddychać. To może wynikać z wielu sytuacji, jakby Wy wiecie najlepiej z czego, jeśli to wyniknie, natomiast moim zdaniem głównie z nieprzewidywalności zdarzeń. Ja rozumiem spontaniczność, ale tutaj może być jakieś szaleństwo <laughs> z tym związane, co koniec końców powoduje, że wcale nie jest nam lekko z tą sytuacją. No dobra, idźmy dalej, zobaczmy, co wchodzi. 10 buław, widzicie? Bardzo dużo pracy w ogóle. I 7 buław. A pojawia się też możliwość takiego wybronienia się z jakiejś sytuacji.
Nie chcecie dać się zniechęcić tutaj, czy czymkolwiek dla Was jest też ta buławowa energia, która powoduje, że kurczę, do dzieła ruszacie, ale to jest bardzo obciążające. No 10 buław z zewnątrz, też jakby jeśli nowe pomysły to są pracowe, to wiąże się z tym bardzo dużo pracy, moje drogie ryby. Dwukrotna dziesiątka buław. Przeciążenie. To jest jakby ewidentny sygnał, że jesteś przepracowana, przepracowany sprawami domowymi, sprawami zawodowymi. Trzeba coś oddać komuś. Po co tyle tobie? Po co tyle tego w tym znaczeniu, tak? Za dużo dźwigasz, za dużo na siebie wzięłaś, wziąłeś. Za dużo naraz. Może trzeba ustalić priorytety. Może trzeba właśnie tupnąć nogą i ustalić priorytety, bo dałaś komuś zezwolenie, droga rybo, żeby na ciebie wrzucał. Teraz to nowe obowiązki i w dziesiątce buław to już nosem przy ziemi trochę tak. Więc to jest trochę przestroga jak dla mnie, moje drogie ryby. Zrzucić trzeba z siebie ten ciężar i wtedy kamień po prostu spadnie z serca. Tą osobą, która powoduje, na przykład w pracy, to mogą być dla Was nowe osoby, które macie gdzieś tam pod swoją pieczą i ich brak doświadczenia powoduje pewnego rodzaju turbulencje, tak? One nie mają złych intencji, one chciałyby działać, tylko brakuje wiedzy, więc też zwróćcie na to uwagę. No dobra, idziemy dalej, kochani. Co w sprawach finansowych, zawodowych, as mieczy, 10 monet. Nowy pomysł, który przyjdzie za jakiś czas tutaj, moim zdaniem. Wzrośnie, tak? 10 monet to jest karta pannowa i to jest jakby... I to jest karta Merkurego w Pannie, trzecia dekada, więc no, ale ten nowy pomysł, który się tutaj pokazuje, moim zdaniem może się całkowicie ładnie Wam przyjąć, jeśli chodzi o kwestię zasobności, właśnie trochę później, tak? Za jakiś czas. Ale też prośba jest, wiecie co, moim zdaniem w pracy, żeby właśnie przy tej dziesięciobuławowej energii w sprawach zawodowych, finansowych, domowych, nie wiem, żeby as mieczy oddział Wam wszystko, co zdajecie sobie sprawę, że powoduje w Was mega zmęczenie, mega utytłanie w te wszystkie historie, a jest kompletnie nieproduktywne, nieefektywne, żeby zrobić sobie taki porządek. Tak? A, no tak. Dobra, w miłości cesarz. Mówiłam baran, lew, strzelec, no to pokazał wam się baran i królowa kielichów. No dla części z Was baran w miłości i to tu jest odnowienie romansu, znajomości. Bardzo dobrze to się pokazuje, ale dla części z Was bardzo dużo, dużo pasjonujących historii małżeńskich też, tak? To na marginesie. No generalnie rzecz biorąc, dużo się będzie działo w miłości. Tak mi się wydaje.
Jest potencjał do tego, moje drogie ryby. Macie też szansę, jeśli to jest nowa osoba, to macie szansę na spotkanie kogoś z potencjałem. Znaczy z potencjałem. <laughs> A to zabrzmiało, co? Znaczy z potencjałem dla tej sytuacji. Z potencjałem dla tej sytuacji. Zwróćcie na to uwagę. To, co może się spodobać tej osobie w Was, moje drogie, moi drodzy, to jest wasza wrażliwość, wasza taka empatia, wasza delikatność, tak? Wasza wyrozumiałość. Jeśli to jest ktoś z trygonu ognia, moi drodzy, no to sam fakt, że potraficie być takie niezwykle łagodne, moje drogie panie, powoduje, że ten człowiek się dobrze przy was czuje. Ten męski, ognisty facet się dobrze przy waszej łagodności czuje, tak? Co nie znaczy, że możecie nie mieć w sobie energii do działania, ale macie jakąś taką łagodność, która sprawia, że to jakby, że ten ogień się trochę tam jakby to powiedzieć, wygasza. No dobra, rozwój własny, 4 kielichy. Trzeba się zastanowić, w którym kierunku. 5 mieczy, no, w którym kierunku, na spokojnie. Na spokojnie, tak bym powiedziała. Coś was, no tutaj jakby trzeba pomedytować i, znaczy nic nie trzeba, bo to wy wiecie, co trzeba. Karta sugeruje, aby, słuchajcie, troszeczkę, bo jest jakiś brak entuzjazmu, jakaś nuda, może czasami takie jakieś niezadowolenie, jeśli chodzi o to, co będzie dobre dla mnie, w którym kierunku ja mam się rozwijać, żeby było satysfakcjonująco. No i słuchajcie, trzeba w jakimś znaczeniu tutaj znaleźć sobie tą drogę i później o nią zawalczyć. I to jest jakby na poziomie emocji i to w was jest. Nawet ta kobieta tutaj siedzi w tej pozie medytacyjnej i po prostu kontempluje tę sytuację, więc wy sami sobie to wymyślicie moim zdaniem. Dobra, sprawdźmy teraz ostrzeżenia. 10 kielichów, no to żeby nie, żeby, bo tu ostrzeżenie 10 kielichów, takie wam powiem, bo to jest kumulacja i tu nudą, co dalej? Więc ostrzeżeniem jest, żebyś nie spoczywał na laurach. Mam swoje szczęście, mam swoje spełnienie w jakiejś konkretnej sytuacji, ale to nie powoduje, że mam osiąść na laurach i udawać, że się nic nie dzieje. Co dalej? Jaki jest mój kolejny krok? Tak? No trochę tak się tutaj pokazało, słuchajcie. Co dalej? Jaki jest mój kolejny krok? Król kielichów planuje dalej, zachowując jakąś równowagę między sercem, między umysłem, kierując się dojrzałością. No w końcu trochę przeszedłem, żeby się dostać do tych 10 kielichów, więc jestem świadomy i rozumny w sensie i wiem, co mnie spotkało, jak się tam piąłem do tej sytuacji, ale pytanie jakby jest, co dalej, jaki będzie mój kolejny krok.
Wskazówka, gwiazda. Idź za swoim powołaniem, idź za tym, co czujesz, że jest twoje. Po prostu. Nie trać optymizmu, nie trać nadziei, idź za swoim przeznaczeniem i słuchajcie, nie uwierzycie, gwiazda jest również tutaj, więc ewidentnie prośba, żeby iść, żeby ryby szły za tym, co jest Twoim zdaniem, droga rybo, dla Ciebie przeznaczeniem, Twoim błogosławieństwem, Twoją drogą, że tak powiem, z którą czujesz absolutnie spójność. Nie trać wiary, nie trać nadziei, nie trać optymizmu. Bardzo Wam dziękuję, uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.